Dzień dobry, nazywam się Maciej Wiktor i jestem trenerem w firmie JURA. Chciałbym dzisiaj przedstawić model E4, dedykowany w szczególności koneserom specjałów z segmentu Pure Coffee, czyli doskonałych kaw czarnych. Prezentowany ekspres został wyposażony w szereg najnowocześniejszych technologii marki JURA, które mają za zadanie wydobycie maksimum smaku i aromatu z każdego ziarna kawy. Zastosowany w ekspresie E4 profesjonalny młynek Aroma dzięki udoskonalonej geometrii cięcia ziaren bardzo delikatnie i precyzyjnie mieli kawę, wydobywając aż o 12% więcej aromatu w porównaniu z tradycyjnym młynkiem Aroma. Wyjątkowo cicha i szybka praca profesjonalnego młynka Aroma jest jego wielkim atutem. Model E4 został wyposażony w nową, 8. generację jednostki zaparzającej, która jest sercem każdego ekspresu. Teraz, wykorzystując technologię zaparzania 3D, woda równomiernie przenika przez liczne warstwy zmielonej kawy. Dzięki temu ekspres wydobywa maksimum aromatu ze świeżo zmielonej kawy. Dodatkowo jest to największa jednostka zaparzająca dostępna na rynku, mieszcząca aż 16 gramów zmielonej kawy. Dzięki temu użytkownik może przygotować maksymalnie mocny i aromatyczny specjał. Model E4 został wyposażony w inteligentny proces ekstrakcji pulsacyjnej, który pozwala na wyjątkową swobodę w programowaniu kawy. Oznacza to, że specjały o pojemności od 15 do 75 ml przyrządzane są za pomocą procesu ekstrakcji pulsacyjnej i wygodnemu wykorzystaniu obu przycisków specjałów espresso lub kawa. Opatentowana przez firmę JURA technologia P.E.P wydłuża czas zaparzania kawy, ponieważ woda wtłaczana jest do jednostki zaparzającej w sposób pulsacyjny z krótkimi przerwami. W przypadku specjałów kawowych o pojemności większej niż 80 ml ekspres automatycznie zastosuje standardowy proces zaparzania. Komunikacja w ekspresie odbywa się za pomocą symboli wyświetlanych na ekranie, a do wygodnej obsługi służą przyciski umieszczone na panelu sterowania. Model E4 można połączyć ze smartfonem lub tabletem za pomocą Wi-Fi Connect. Dzięki aplikacji J.O.E użytkownik ma możliwość ustawienia indywidualnych parametrów specjału oraz zlecenie jego przygotowania przez ekspres. Wyłącznie za pośrednictwem aplikacji J.O.E w ekspresie E4 można przygotować wyjątkowe kawy typu lungo, które dzięki oddzielnemu obiegowi wody stają się doskonałymi, lekkostrawnymi specjałami typu americano. W końcowej fazie zaparzania kawy dodawana jest do niej dodatkowa porcja czystej, gorącej wody. Dzięki takiemu zabiegowi kawa barista czy lungo barista jest pełna smaku i aromatu, równocześnie nie będąc obciążeniem dla żołądka. Model E4 wyróżnia się wzornictwem charakterystycznym dla ekspresów z linii E marki JURA.
Najwyższa precyzja wykonania i prosta forma oraz subtelne chromowane elementy świadczą o najwyższej jakości urządzenia, charakterystycznej dla klasy premium. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.